Cześć widzowie, z tej strony Eryka, tutaj witam was w grze Age of History dwa. Ja tutaj sobie kamerkę poprawię. <clears throat> I w ogóle, jeżeli chodzi też o kwestię kanału, no to będzie właśnie taki content I T. I właśnie sobie myślałem, że nie będę, bo y, mam przygotowane już filmiki właśnie, jeżeli chodzi o tego laptopa. To również będzie filmik o Windowsie osiem jeden, tak więc spokojnie. E, I właśnie e, tak, e, będę nagrywał e, i to, i to. E, A jeżeli chodzi o filmik o laptopie, no to jeżeli chodzi o testy w grach, <clears throat> to nagrałem kilka mniejszych filmików niż jeden duży, bo po prostu tak się szybciej będzie przesyłać i po prostu będzie tak wygodniej. Tak więc będzie i taki, i taki content, tylko po prostu będą normalnie filmiki jeden dziennie, tylko że jeden będzie z tego contentu, a drugi z tego. Znaczy będą dwa dziennie, ale normalnie będzie jeden. Tak więc no. No ogólnie tych filmików jest trochę dużo. Nawet zaraz sprawdzę ile. Mm. E, o, akurat widz mi jakiś komentarz napisał. Mm. Chwila. Gdzie to było? A, no tak, bo tutaj mi widz napisał, że propozycję na film. Jeszcze tutaj sprawdzę, ile mam tych e, filmików z laptopa. Raz, dwa, trzy, cztery. No, cztery filmiki, czyli przez cztery dni będą dwa filmiki dziennie, jeżeli mi się uda. Tak więc ogólnie gramy sobie Egiptem i ten scenariusz nawet będzie dobry, mi się wydaje, e, bo mamy jeden Sudan, czyli jeden kraj do podbicia tak naprawdę. No może to nie jest za dobre, ale wiecie o co chodzi, że nie ma kolonii brytyjskich i że z Brytyjczykami nie muszę walczyć. Okej, mogę teoretycznie to stworzyć, ale ten, coś czuję, że ten filmik by trwał chyba, nie wiem, z dziesięć godzin. Mogę to stworzyć, co to już jest dużo prostsze. Mogę też to stworzyć, co też jest jakoś tam proste. Dobra, ogólnie zobaczymy, jak się z czasem wyrobimy, bo i tak no, obu projektów jest nam potrzebny Sudan. O, mój laptop się włączył, ale bekę. Dobra, już się odłączył. <laughs> Zapomniałem go od zasilania odpiąć. Tak jak wcześniej na filmiku wspominałem, kto był, no to wie, czym to jest spowodowane, a mianowicie odpiąłem baterię, żeby się nie niszczyła.
W ogóle kupiłem sobie nową, kupiłem sobie nową grę. <clears throat> Ona jest już stara, ale nigdy nie miałem jej na komputerze, tylko na telefonie. Tylko że na telefonie chodziła tak jakby chciała, ale nie mogła, a na kompie to zawsze jest lepiej. I w ogóle jak mój kolega sobie kupił właśnie Among Us na Among Us, Among Us, lepiej Amogus brzmi tak śmieszniej. Amogus jak sobie kupił na tego, na, na komputer, no się zdziwiłem, że to siedemnaście złotych, no nie, to tyle po co, no nie. No ale teraz tak naprawdę uważam, że to nie jest jakiś tam głupi pomysł, no nie. Moim zdaniem przynajmniej. Dobra, jeszcze tutaj w stolicy sobie bym coś przyrekrutował. Tak, żeby potężnie zaatakować ten Sudan. Sudan jest jeden, tak więc potęga większa. Jakby nie było, czyli większa trudność, ale jedna wojna mniej, no nie. No nieźle wojsko już rozstawiłem, nie no, świetnie. <clears throat> Okej, dobra, nie jest nic straconego. W ogóle właśnie zauważyłem, że zasięgi pod filmami mi spadają, czy to filmy short, czy to zwykłe filmy. Na razie nie będę odpuszczał, ale no będę musiał też może zmienić jakiś content czy coś. Ojej. No trochę tutaj wojska mają, trochę tutaj tego wojska nadesłali. Nie powiem, że nie. Dobra, no to sobie tutaj tak porozsyłam. Taktycznie. Jako że tutaj mają duże staki wojska, no to tutaj po prostu wyruszę. Oj, coś się ścięło. Nie wiem, w ogóle jeżeli chodzi o gry na laptopie, które działają tak normalnie, płynnie, co nie będę ich testował na odcinkach, <laughs> no to to jest Age of History dwa, no bo to ma żadne wymagania. Tak naprawdę. No Geometry Dash też działa bez problemu. No i Among Us na najwyższych ustawieniach graficznych, bo każda gra na najwyższych graficznych ustawieniach. No co to w sumie nie powinno dziwić, no bo to jest normalne. Ale pragnąłbym o tym wspomnieć, bo z tych gier raczej odcinka nie będę nagrywał, chociaż może. Zobaczymy. Dobra, sprawdźmy sobie, czy ich na wasala możemy przekaba- przekabacić sobie. No nie, nie możemy, tak więc wojna toczy się dalej oczywiście.
Dobra, zaatakujemy ich tak z dwóch stron, taktycznie. Tylko że tutaj jest prawie żaden stak wojska, a później jest taki stak wojska, co zlikwiduje całą armię dosłownie. Dobra. No i tak naprawdę, no to, to tutaj już są mało wartościowe prowincje. A oni już sobie zrobili Królestwo Etiopii, a nie Cesarstwo, dobra. <laughs> Nieważne. No a tutaj oni mi się wbijają tam do kraju. Ale ja nie mam za co ich ataku odeprzeć. To jest najgorsze w sumie. Tak naprawdę. I oni wzdłuż sobie rzeki lecą. Wzdłuż e, Nilu. O, Nil to się nazywa ta rzeka. Pamiętam dobrze. <clears throat> Dobra, i tak tą armię sobie przekieruję ją do przodu. Ogólnie powiem wam tak, też nagrywam może nie dla zasięgów te e, filmy e, a propos tego laptopa i tak dalej. A nagrywam je dlatego, bo nawet teraz mogę odpalić YouTube'a, ale nie będę tego robił. No w sumie nawet bym mógł to zrobić, ale no <laughs> szczerze mi się nie chce. Ale bym mógł odpalić YouTube'a i po prostu przeskrolować i tam po prostu jest właśnie z kanału Morele T V e, filmik, na którym ukazują właśnie gry i tak dalej, tylko że ten filmik ma chyba bodajże dziesięć lat. To po pierwsze i ten laptop, no wtedy wiecie, no, no, <laughs> no wtedy był nowy, tak. No i właśnie też to jest pierwszy powód. A drugi powód, no to to jest taki, że mm, na przykład jak taki y, później, nie wiem, gościu też, co na przykład się interesuje starszymi rzeczami, no bo to wtedy będzie antyk już tak naprawdę. Teraz co tego ThinkPada mam, no to to będzie takie same pewnie, bo już standardem może wtedy już będą sześćdziesiąt cztery gigabajtów ramu, co teraz standardem chyba szesnaście jest. Tak więc no. Znaczy osiem albo szesnaście jest, nie wiem. Chyba szesnaście. Nie wiem, wiem, że już w dużej ilości komputerów jest po trzydzieści dwa giga ramu. No to już jest dużo.
Wiem o tym, że jak sobie wybierałem najdroższą konfigurację dla beki na Apple Store właśnie Maca, MacBooka, nie Maca, tylko MacBooka, no to właśnie wyszło mnie czterdzieści cztery tysiące złotych, ale za to miał szesnaście, nie, sto, sto ileś tam pamięci RAM, sto ileś gigabajtów oczywiście pamięci RAM. No ogólnie ten laptop był dobry, tylko że cena, no za taką cenę to by można było sobie samochód kupić. A nawet i kilka. Znaczy no jeden dobry, a kilka takich, no też dobrych, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, tutaj trzy jednostki, tutaj sobie tak myślimy, o. No i good, good, wygrałem wojnę. Ale ten Egipt duży jest. Dobra, bym sobie zażądał wasalizacji, nawet to zrobię. Reparacje wojenne, owszem, owszem, mile widziane. I stolica tutaj też się przyda. No, takie coś myślę, że będzie ok. Dobra. Teraz sobie tutaj zasymilizuję i sprawdzę, ile nam zostało, widzowie, czasu. No, dziesięć minut mamy, czyli, znaczy no jedenaście, no już zaokrąglimy tą sumkę. Okej, mam pomysł. I ten pomysł nie jest głupi. A mianowicie, tutaj sobie prześlemy całą armię. Tutaj będą te słabsze jednostki szły. Całe, nie będę rozwiązywał tego. Dobra. Okej, sprawdźmy teraz, ile będę miał tutaj wojsk. Dobra, no to tutaj sobie jeszcze lecą. Okej. Dobra, no to tutaj teraz wyślemy sobie więcej armii. Jeszcze więcej. Tutaj ma być potęga, dosłownie potęga ma być. A Sudańczycy nie chcą się ode mnie u-, uwolnić? No właśnie. Dobra, nie będziemy chcieli od nich nic, dosłownie nic. No dobra, no chcą się ode mnie uwolnić, no. No, no, no trudno, no. Ach. Szkoda, że im ze mną jest tak dobrze. Znaczy, tak źle. Dobra. E, jak będzie wojna, no to na pewno nie będą się chcieli wyzwolić. Zwłaszcza, że mi zależy tylko na jednej prowincji. I to nieważne, czy oni ją przejmą, czy ja ją przejmę. Ważne, żeby któryś z nas ją miał. Na jednej, tak? Dobrze? Kojarzę?
No tak, na jednej, dobra. Bym mógł im w sumie ultimatum wysłać. Byłoby to dużo prostsze. Mm, Okej, dobra, takie coś. Dobra, jeszcze jedną turę, jeszcze jedną turę, tamtych sobie zaanektujemy i będzie dobrze. W sumie będziemy mieli ponad normę. Dobra, pół kraju im zajęliśmy. Zwłaszcza, że oni tam się desantują. Dobra, tyle mi starczy, no co no. Nie będę tutaj wydziwiał. Oczywiście, oczywiście wojska muszą iść naprzód, żeby tutaj w razie e, niezaakceptowania umowy, oczywiście, żeby tutaj już nie zostać z ręką w nocniku. Dobra, no tutaj... Okej. Nie zaakceptowali naszej umowy. Dobra, rekrut, taktyczny rekrut. Dobra, i cyk i pyk, dobra. No tutaj akurat mi zrobili niespodziankę. Tutaj muszę armię do tyłu cofnąć lekko. No może być cienko. <laughs> Patrząc na to, co tutaj się dzieje. Dobra. No oni już tak naprawdę są na pozycji przegranej. Wystarczy teraz tylko dobrze tutaj rozegrać to. Ups. No trochę coś tam nie pykło. Dobra, nasi nam pomagają. Dobra, no i jest dobrze. Chcą się nadal ode mnie tak bardzo uwolnić? Nie, dobra. No to rozmowy pokojowe sobie wezmę całą Libię. Dobra, cyk, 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 cyk. Tutaj. No i dobra. Całej nam się może nie udało wziąć, ale mamy dużą część.
Dobra. Testować czy nie, czy oni dadzą się zaanektować. Nie wiem, w ogóle wiem o tym, że muszę sobie tutaj wojska dobrze porozstawiać. Bo jakby nie zaakceptowali ultimatum. Mogłoby być cienko, bo tutaj w ogóle wojsk nie mam. Ani trochę. Ża- na żadnej z prowincji wojsk nie mam. To jest trochę właśnie irytujące. Dobra. Dobra, tam gdzie w sumie jest najważniejsze, żeby obstawić prowincję, to jest najważniejsze. Tutaj widzę, że Liban jakieś podboje robi na Cypr. Może się mszczą za poprzedni odcinek, to nie jest w temacie, to niech wbija na kanał i sobie obejrzy. Poprzedni polecam. A to jeszcze w środku mam prowincję, zapomniałem obstawić. Dobra. No to sobie tutaj z nimi trochę relacji pogorszymy. Chociaż mieliśmy z nimi dobre, ale... Co jest? Po dziesięć schodzą. No teraz po dziewięć. No dobra, wyślij ultimatum aneksji. Dobra. O, ale mamy duży Egipt. I widzowie, patrzcie teraz. Nie, nie starożytny. Ten Egipt ja chcę. Aha! Serio? Nie no, nie wierzę. Okej. <laughs> Jeszcze sprawdzę, ile tutaj mamy czasu. Dobra, siedemnaście minut, widzowie. Może oni się zgodzą na ultimatum, może nie. Nie wiem, nie chcę, nie chcę się z nimi tutaj o wojnę wdawać. O jedną głupią prowincję. Dobra, szybko handel, e, nie handel, ultimatum. Zażądaj prowincji, zapisz. Ta prowincja oryginalnie do Sudanu należała. Okej, no to czyli znowu mi nie poszło. Dobra, widzowie, nie udało się, ale mamy starożytny Egipt. I tutaj jest dużo ponad normę. Ale widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie subika i lajka. I wbijcie na kanał, obejrzcie sobie odcinki, bardzo polecam. E, w ogóle. I myślę, że ten content właśnie, ta nowa propozycja, taka nowa jakby, no w sumie propozycja, no bo tutaj nic to y, inaczej tego nie ujmę w słowa. Właśnie z tą, z tą, <laughs> z tym contentem informatycznym. Myślę, że może się przyjąć, chociaż nie wiem.
Na pewno wiem, że to na przykład ludziom pomoże, bo na przykład jak ja szukałem, no to no tak cienko trochę było, zwłaszcza atestów, no z teraźniejszości. Tak więc widzowie, jeszcze sprawdźmy sobie, jak Europa wygląda. No tutaj w stanie wojny, tutaj w ogóle ucięło Europę. Tak więc widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli filmik wam się spodobał, do zobaczenia, cześć.